Cześć wszystkim, tu Ania z bloga Cytrynowe Drzewo. Dzisiaj Wam pokażę, jak w łatwy sposób zrobić kartkę na walentynki albo na przykład dla młodej pary. Taka dosyć uniwersalna. Do zrobienia kartki wykorzystamy najnowszą kolekcję z AltairArt Rose Garden. Głównie korzystałam, będziemy korzystać z tych małych papierów. Dodatkowo też będzie wyciętych parę motywów z takich dodatków do wycinania. Tak naprawdę ja już sobie większość rzeczy przygotowałam, żeby tutaj nie tracić czasu na wycinanie. To, czego będziecie potrzebować, to na pewno klej, kostki dystansowe albo birmata, gdzie możecie podkleić jedną warstwę wyżej. Właśnie te wycięte elementy. U mnie są trzy różyczki, kilka listków. Baza na kartkę. Tutaj mamy lustrzany papier srebrny. Tutaj mamy wycięte z kolekcji jeden prostokącik kolejny. Tu mamy wycięte takie kółeczko z falbanką i kółeczko zwykłe. I jeszcze jeden pasek dodatkowo z kolekcji. Jeszcze teraz nie wiem, z czego skorzystamy, czy z napisu wyciętego też z kolekcji, czy może z tekturkowego napisu. I teraz tak, jak nie macie, ja wykorzystam takie piankowe serduszka. Jeżeli nie macie, bez problemu możecie wyciąć serduszka też z tej kolekcji i wszystko będzie pasować. Dobra, to zaczynamy. Najpierw naklejamy bazę. U mnie będzie to wyglądało tak, że będzie srebrny papier i na to ten kolejny. Ja kiedy sobie przygotowywałam te papiery, nie sprawdzam centymetrem, ile to ma, bo wycinam sobie odmierzając i zaznaczając ołówkiem. Ale dla Was sprawdzę i ta większa, ta srebrna ma czternaście i trzy na dziesięć, a ta mniejsza ma dziewięć i pół na trzynaście i siedem. Dobra, to ja teraz przykleję i troszkę przyspieszymy filmik. Kolejną warstwę będziemy kleić na pianki dystansowe. Na pianki y, zawsze y, warto dodać troszkę kleju.
Ok, mamy już gotową oklejoną bazę. E, teraz bardziej z lewej strony naklejamy sobie dodatkowy pasek. Ten pasek ma trzynaście przecinek siedem centymetrów na cztery przecinek siedem. Ja dostosowałam jego długość do tych napisów, że mniej więcej one się tutaj mieściły w nim. Jeszcze nie wiem, który użyję, ale pasuje do obu. I myślę, że tego nie będziemy podklejać na dystanse, tylko przykleimy bezpośrednio. Teraz na środek będziemy przyklejać tą falbaneczkę, to, to koło z falbanką i kolejne wycięte kółko, na którym umieścimy te dwa serducha. Jedno jest różowe, pasuje fajnie do tej kolekcji, drugie jest natomiast srebrne i pasuje do tych tutaj papierów dodatkowych. I tak się zastanawiam, czy tutaj też damy dystans, ale chyba damy, tylko żeby było szybciej, zrobimy to birmatą. Ok, i na to już bez dystansów nakleimy to różowe kółeczko. Chociaż może dać to z różami, ale chyba w różu wygląda lepiej. Chyba zostawię tak. Czas na przyklejenie tych piankowych serduszek. One pierwotnie miały tutaj taką gąbeczkę z klejem, ale one nie trzymają, więc ja ją odrywam i kleję bezpośrednio na magika albo na klej na gorąco. Tutaj użyję magika. W tym serduszku dokleiłam sobie z jednej strony birmatę, bo jedno serduszko będzie nachodziło na drugie, więc łatwiej tak będzie je skleić po prostu. Więc zaczynamy od srebrnego.
Dobra, powinno wszystko trzymać. I teraz będzie czas na różyczki. Ja mam przygotowane cztery. Chciałam umieścić tutaj z prawej strony na dole trzy i jedną tutaj z góry. I myślę, że tak zrobimy, tylko trzeba sobie ułożyć, które z jakiej strony przyjdą. Pójdziemy w coś takiego. Czyli zaczniemy klejenie od listka i od tego górnego kwiatka. Listki warto trochę na rogach yy, tak powyginać yy, w górę. O, widzicie? Tutaj nie daję dużo kleju i tylko na końcówkę, żeby, yy, żeby mi się te kwiatki fajnie odginały, znaczy się te listki, żeby nie były takie płaskie. Dobra. Kwiatka też delikatnie wyginam ku górze i on będzie przyklejony tylko z tej strony, więc na górze nie muszę go kleić w ogóle, bo tutaj mamy dystanse przyklejone. Ok. Z tymi będzie trudniej, zaczniemy od listków. Listki przyklejam tutaj niżej, bo kwiatek przyjdzie tutaj i tak zasłoni, a tu się będą lepiej trzymały. Został ostatni listek i dwa kwiatki, ale tego kwiatka przykleję jako ostatniego i przykleję go chyba nieco wyżej, więc muszę najpierw sobie dopasować, gdzie ma być ten ostatni. Dobra, mniej więcej tu. I tego kwiatka przykleimy też na pianki.
Myślę, że fajnie, że on jest podniesiony. Daje taki trochę efekt trzy D. Jeszcze wywiniemy mu końcówki. O, widzicie? Dobra. I tak naprawdę został nam do przyklejenia napis. Ja myślałam, że ten napis zrobimy tutaj w dolnym rogu. I może to być właśnie albo napis wycięty z kolekcji, albo ja mam tutaj mm, tekturkę i chyba wykorzystam tą tekturkę. Dobra, ona jest dosyć delikatna i pewnie klej będzie z niej skapywał, ale to sobie zaraz z nim poradzimy. Dobra, klej nam nigdzie nie wypadł. Tutaj po boku, nawet jak, to on i tak później będzie bezbarwny, więc nie ma tutaj co się przejmować, że coś będzie widać. No i tak naprawdę kartka jest gotowa. Oczywiście kwestia jeszcze przyozdobienia środka, jeżeli lubicie wklejenia życzeń, ale myślę, że ogólnie jest gotowa. Można też dodać kropeczki emaliowane, które bardzo często dodaję, ale chyba tutaj sobie odpuszczę, bo tak naprawdę do końca nie widzę miejsca, gdzie one by mogły być. Yy, można by dodać tutaj, ale mogłyby zginąć trochę w tych różyczkach, więc zostawię tak jak jest. Pochwalcie się swoimi pracami i do następnego. Cześć!